No.
Internet masz chujowy. Albo serwery kurwa znowu są zjebane.
O! Aktualizacja była, jest w ogóle do kraju chwila.
There's someone there.
All right. Our priority
Tak?
Watch the sieve.
is the crypto wallet.
A ciekawe co dodała.
No.
Just keep in mind that if
Pewnie nic.
Finally, I've been waiting.
the alarm is triggered, the drive
Take this
Bo
gets wiped and
keycard.
to już jest wymarła gra,
you lose all
I'm sure you'll find a use for it.
kurwa.
Watch the guard.
I've been waiting for you. I was told to give you this keycard. I'm sure you'll find a use for it.
Ona już poważnych update'ów takich nie dostaje.
There's the V I P area entrance. You'll never get in without an invitation. See if you can find one in
Mind the guard.
You.
Rifkin's office, or
Aaaa!
Area, let's go.
try to lure the bouncer away from the door.
No i... A dobra, ciebie to tam tylko odprowadzić.
Civilian. It's a guard.
A mnie to skuć od razu chciał.
Piece of shit drill.
Think you took a wrong turn. Please follow me.
The D J's booth. Messing with the music sure would be a distraction.
Bollocks. Look out, a sieve. There's
If you get your hands on
Dobra,
someone there.
some of those blank invitations, you can just walk into the V I P area.
mamy.
But you're gonna have to hack the display case.
Watch the sieve. Guard. There's someone there.
We need the director's phone for that.
Idę kartę niebieską zdobyć. Teraz.
Ja mam czerwoną już.
Fantastic, you actually listened. Now stay the fuck out of there.
Można sobie po prostu wejść tutaj. No i przebieg sobie ten.
Watch the guard.
Tak.
Watch the sieve. Check the sieve. Look out, a sieve.
Drzwi otwarte, żebyśmy nie musieli czekać, aż oni drzwi otworzą.
Watch the sieve. Guard. There's someone there. Watch the guard. Guard.
Mm.
Check the sieve.
No teraz czekać, aż ona zejdzie stamtąd.
Watch the sieve. There's someone there.
Nie, ona też będzie teraz chodzić, kurwa, osiemnaście godzin. A, ty już hakujesz, dobra.
Hakieruję ją.
To ja idę tam z powrotem. No kto mnie widział, kurwa?
Look out, a sieve. Watch the sieve. Check the sieve.
D J.
Look out, a sieve.
Ta D J, ty, jak ja kurwa na dole jestem.
It's a guard. There's someone there.
No to ochroniarz. Albo cywil nawet. O!
Nie, bo ochroniarz mi, mi kurwa idzie tutaj. Do mnie. No to poczekam sobie jeszcze chwilę. Ja sobie patrzę, co to jest. Main play, co tutaj mają zadania.
Dobra.
Nice. You have the digital key.
Wild Truffle Chips.
Look out, a sieve.
Wasabi Peanuts.
Check the sieve. Watch the sieve. Look out, a sieve. Watch the guard.
Dister Plate.
Can't come through here without an invitation.
Chuj wie.
Wankers. Piece of shit drill.
Dobra, poszedł sobie sam. No, kto mnie... Barman jebany confident.
Civilian. Look out, a sieve. Civilian.
You order online,
Piece of shit drill.
Dobra.
Camera.
Jestem już w, w jej biurze. Skanuję kod kry.
Nobody gets in without an invitation.
Good job.
It's a guard.
Now grab the blank invitations and find an
Watch the guard.
Biorę obraz.
R F I D writer to authenticate them.
Tutaj.
You need an invitation to get through here.
I'm guessing you can find one in the employee's office or in storage somewhere.
On tam stoi sobie oczywiście, oczywiście. To zdąży i tak uciec mu.
Nie, to, to ten, profesjonalne obliczenia. No i kto mi tu drzwi zamknął?
No ja.
A po co?
Mind the guard.
Dobra. O nie, obszar zastrzeżony. Jak tak można? I
Tam jest kamera ten.
zlupowana widzę niebieską.
Kupowana, no.
There's a guard.
O, inkus, ale nie do mnie.
Watch the guard. Piece of shit drill. Mind the guard.
The bouncer will let you into the V I P area now that you have the proper invitations.
O, działają. Dobra.
V I P pass? Thank you.
Dobra.
The I T room is somewhere around these service areas. They
No.
A dalej to ja już formułkę znam.
probably have the door guarded, so look for that.
Czekaj, to się cofnę po drugi obraz pójdę.
E... Albo tam jest drugi obraz, ale to ja go idę od razu wpierdolić. Bo ja już formułkę znam z Overkilla tam.
Piece of shit drill. Look out, a sieve. Check the sieve. Oops.
Pierwszy obraz wyjebany.
There's someone there.
Tak, wyjebany. Tu jest co? Tu jest ta ty- tyrolka, tak? Braliśmy tyrolkę.
Nie.
Tak. Ja brałem tyrolkę. No to jedź. Tyrolka postawiona jest jak coś. Jeszcze narkotyki.
Check the sieve. Civilian, check the sieve. Watch the sieve. Civilian, look out, a sieve.
I ja zaraz pójdę po już do tego wierzchu.
There's someone there.
Dobra. Tylko gdzie się zespawnował ten? Tam jest. Jest Accounting Office. Bym mógł iść za pomocą Accounting Office tam.
Watch the sieve. That sounds a bit odd.
Idzie do ciebie ochroniarz.
Watch the guard.
Wiem.
It's a guard. It's a camera.
On nie przyjdzie i tak mi tu do góry. A jednak przyjdzie, dobra, idę.
Watch the camera.
Dobra, kod od razu. Je... jeden, jeden, cztery, zero.
How considerate of them to have a PIN code locked vault.
Mam czerwoną kartę drugą.
Check the accounting office. I'm betting you'll find the code in there.
Jak coś u mnie masz, w Accounting Office masz tutaj dwie paczki, to możesz je wziąć od razu.
Mind the guard.
Czekaj, bo gdzieś ten ochroniarz poszedł.
Watch the guard.
No spoko, spoko.
It's a guard. Guard.
A to mam, nie, ma, albo w sumie jak wolisz.
Nie, bo tu jest zastrzeżony.
Drugi kod muszę znaleźć, który jest w... O. jeden trzy zero osiem.
Mind the guard.
A jest tam u ciebie ten ochroniarz, czy nie?
No u mnie nie ma.
Czy on gdzieś se poszedł, okej.
Moim zdaniem powinni dodać więcej wyposażenia, że wiesz, wiem, do otwierania sejfów, że szybciej sejf otwierasz albo coś.
Zobaczymy.
Nie, oni wymyślą, że no to musi być w czwarty Quality of Life update.
Quality of life. Dobra, jeden kod to jest...
No.
A to napisałeś już, dobra.
Nie wpisałem jeszcze, znaczy tu napisałem. zero cztery sześć dziewięć, zero cztery sześć dziewięć.
Piece of shit drill.
No, ale podnieś te pieniądze ty.
Shite.
Tutaj już torby wziąłem wszystkie i zaraz będę musiał wypierdalać. A, safe ci otworzę może od razu, co?
There's a guard.
Tak, otwórz.
To ja safe otworzę i pójdę do I T. Jedynka, dwójka, ósemka, jeden... Nie, jeden, jeden, trzy, zero, osiem.
Watch the guard.
Okej, jeden, trzy, zero, osiem. Pootwierando, pomogę ci to popakować. Nie, a czaisz?
No.
Te y, pojemniki z atramentem, nie?
No.
One, one tylko były w tym, kurwa, w tym pierwszym banku, nie? A w tym głównym hopie w Manhattanie już nie było.
Bo to nie było takiego sejfu zaawansowanego. Ja pier...
There's a guard.
Eee, co?
Bo tu wychodzisz, nie?
O.
A tam obok ochroniarz stoi.
Guard.
No to oni są pierdolnięci to.
Mind the guard.
No idź sobie.
O właśnie. To tak oto ja sobie tego nie zrobię. Będę musiał za to zrobić. Pod obserwacją kurewka. Aktywuj wabik.
There's a guard.
Tak zrobić. A, idź do tego.
Do.
A nie, dobra, bo ja będę musiał sobie bezpieczniki wypierdolić, to nie.
Guard.
Fuck, fuck, fuck. Nie. O. Już myślałem.
To access the crypto wallet, you must get past the biometric scanner.
Dobra, E sześćset siedemdziesiąt.
I've looked at the electrical floor plans for this place, and if you flip the right switches and cut power to the I T room, the scanner can be forced to reset. Or find the accountant and force him to open the storage unit for you.
Dobra, weź idź od razu wyłącz ten.
Co?
Bezpieczniki tam do Accounting Office pójdziesz jeszcze.
Gdzie to jest?
No, Accounting Office to jest tam, gdzie ten komputer jest taki, wiesz, gdzie yy, kody były.
Balls.
Czyli?
A nie, bo mam niebieską kartę, to ty nie otworzysz tego, kurwa.
No właśnie.
No to chuj, to wezmę tylko
Look out, a sieve.
Ty nie możesz, ty nie możesz na lupa dawać kamer?
narkotyki, ja się sami. Ale nie, bo tu mi chodzi, że ja nie chcę wychodzić, bo strażnika mam przy drzwiach.
No, no.
Nie, zamknąłem drzwi, to, to on nie widzi mnie. Znaczy otworzyłem drzwi, to one są w tym kierunku, kurwa, że on nie widzi, to idę tam.
Watch the guard. It's a guard. Mind the guard. Piece of shit drill.
Narkotyki, a właśnie, trzeba na pewno znaleźć wszystkie teraz. Te pieniądze od tych cweli wziąłeś?
Watch the guard.
Kogo?
Co w tym siedzą, w specjalnym pokoju tym do tań- tańczenia.
Nie, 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 jeszcze nie wziąłem.
No to możesz też wziąć jak chcesz. Ja pójdę wyłączyć, kurwa.
<laughs> Tutaj jest.
Dobra, ze skarbca wszystkie.
Ile tam było? E sześćset siedemdziesiąt blue.
That guy is the club's accountant, responsible for the crypto wallet and the only one here with
A on nic nam nie daje i tak. Niepotrzebne nam.
Well, hello there.
access to it.
Czekam na pieniądze, podnieść albo tu.
You must be new here. Whatever your fancy, I'm sure we can make your life more interesting here at the
Okay, the power's off. Reset the biometric scanner from the
<laughs> Nie zauważyli pieniędzy, brak.
Neon Cradle.
computer in the accounting office.
Here's my business card.
There's a guard. Mind the guard.
Dobra, ej, jak ku- kucnąłem, to nie zauważyli, chłopie, że ukradłem im pieniądze.
Mhm. Skryty.
There's someone there.
Pokaż.
This gives me an idea. Find a phone, the staff area should have one, and patch me in.
Dobra, mam.
I'll make the accountant open the crypto wallet storage unit for you. Just make sure you don't miss the opportunity.
Idę tam. No on nie widzi, taki jestem ustawiony, że on chuja widzi.
Watch the guard.
Ale ci pokazał, że nie wolno.
A poka- wiem, że on może pokazać tam.
Take the crypto wallet.
Piece of shit drill.
No i kto mi drzwi zamknął?
Ja, bo ci ochroniarz widział.
Po co? Nie, ochroniarz by mnie nie widział akurat. Ale nie w tą stronę są otwarte, ja je otworzę, weź je zamknij.
Czekaj, zhakuję ci kamerę, bo ona ci nie da spokoju.
Weź, o.
No.
I tak mają być. Wtedy on nie widzi.
There's a guard.
Znaczy ja mogłem, mógłbym mu i tak radio zhakować, to chyba by nie widział.
A to tylko może raz chyba strażnikowi jednemu.
Bo to się resetuje co jakiś cel.
Great work, gang. We have the crypto treasure. But you know there's more to steal if you're feeling lucky.
O, nie ma, nie mamy jeszcze wszystkich.
No to co?
Szukamy.
Wiem, że jeden był gdzieś tutaj. Albo z drugiej strony.
Tu jest, wiem, że jest narkotyk tutaj.
Oj.
Najpewniej. Tak, jest narkotyk. Mam narkołyk.
Czekaj, kamera. Mam narkołyki?
No, być może to są ostatnie już.
Watch the sieve. Civilian.
Nie wszystkie?
Nie.
Gdzie jeszcze mogą być?
Camera.
Tutaj.
Tak, masz je? Nie, nie mogą być.
Mogą być tu. Czekaj. No kurde, nie patrzcie tu!
W security roomie nie ma. Ja się ją zhakuję i dam lupa na nią.
Tylko żeby... Nie, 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 nie trzeba. A nie, tu byłeś już. No cię prawie zauważyła dzbanie.
Na, na styk. Ja już tak do overkillu tyle miałem takich sytuacji, że to...
Tu może być jeszcze.
I see a camera.
No to wziąłeś, dobra.
Hmm. Kurwa, pod tabulatorem powinno pokazywać, ile toreb już zajebaliśmy.
No, w dwójce na przykład pokazywało.
Guard.
No ale to no wymyślą, no quality of life update.
Watch the guard.
A stąd wziąłeś? Bo tam jest skrzynka.
Gdzie?
Oj, no tu.
Pokaż.
Tam jest skrzynka.
Tam w środku?
Tak.
To nie byłem tam nigdy.
Guard.
Byłeś tu. Dobra, czekaj, zwrócę jego uwagę.
Nie, tu brałem, brałem, brałem to. Okej, otworzę w, w odpowiednim kierunku te drzwi, teraz są dobrze. I kto je w ogóle znowu zamknął?
Brałeś, no. Nie wiem.
Bo on sam ich nie może zamknąć akurat.
No to wiem akurat. To gdzie tutaj jeszcze mo-, może ma coś, musi coś być?
No musi być, ale gdzie?
A w tych pomieszczeniach na górze?
Nie, nie wiem.
Czekaj, pójdę tam.
Może może obraz trzeci jest.
Piece of shit drill.
Ale gdzie?
Tutaj. Nie. Tu przy ucieczce.
V I P pass? Thank you.
Również nie.
Dobra, poczekaj. Tu sobie na szczęście mogę, mogę chodzić.
Mind the guard.
A tutaj nie mogę. Oj!
Watch the guard.
No frajerze!
Znalazłem drzwi zamknięte. No obróć się kamerą.
Ja też.
Tutaj może coś być, bo znalazłem drzwi zamknięte, wiesz?
U mnie na przykład tutaj są wszędzie zamknięte. Co? Jest więcej obrazów!
A nie, dobra, to jest skrót do tego pokoju, no.
Jest więcej obrazów, mam.
Mind the guard.
A ile ich tam jest? Jeden czy?
Dwa chyba, czekaj.
Check the sieve. Watch the sieve. Check the sieve.
Na górze, tak?
There's a guard.
Gdzie?
No, wiprunie.
A.
Look out for sieve.
Są kible. Kible by nie było nic.
Look where you're going!
<laughs> Teraz na górę tam iść.
You got an invitation?
Nie.
All right.
Watch the sieve.
A z tej strony, tak?
Look out for sieve.
Gdzie ty idziesz?
A nie wiem, nie. Nie wiem, nie ogarniam.
There's someone there.
Ah, I'm so sorry.
Czekaj, sprawdzę nawet tutaj.
A, bo to obszar prywatny, to można.
<clears throat> Tutaj, nie, jest. I z drugiej strony jeszcze.
Dobra, tam. Dobra, to ja wezmę.
Żeby cię ochroniarz nie widział.
I tak prywatny to mnie tylko wyprowadzi, nie?
Nie, bo ten, jak ukradniesz, to się nie wyprowadzi. To się aresztuje od razu.
Nie, jak mam torbę, to nie.
No ale jak e, zobaczysz, że kradniesz.
To... O, jak zobaczę.
It's a guard.
O, chyba laga mam. Chociaż nie.
Dobra, to tyle?
Civilian.
Nie wiem.
Watch it!
Look out, a sieve.
Excuse me.
Piece of shit drill.
A, ja wiem! Bo możemy tam chodzić, kurwa, bo przecież mamy ten. Zaproszenia, kurwa, to to...
No tak.
Zmienia postać rzeczy.
Mind the guard. Civilian.
Ale zobaczmy, czy to ostatni już. Nie.
To ja już nigdzie nie widzę.
Bym poszedł tędy.
Guard.
Tu jest wejście, tak?
Check the sieve. Look out, a sieve. There's someone there.
Nie. Nie wiem, tu jeszcze...
Civilian.
Może narkotyki gdzieś jeszcze są, wie?
There's someone there. Check the sieve.
Gdzie?
There's a guard.
No właśnie nie wiem, szukam ich.
You guys heard that?
No idźcie sobie tam. Prawie mnie wykryli.
Mhm.
Tutaj? Nie.
You got an invitation.
There's someone there.
Ja muszę tą górę przeszukać, wiesz?
Civilian.
Tam wiesz, gdzie górę, nie?
A.
Chuj, nie wyjdę stąd, ale wejdę tu. A nie, tu były schody, kurwa, pierdolnięty ja. Tutaj u tancerek nie ma. A, bo tu chłopy tańczą, kurwa, na górze, nie?
Co?
No, chłopy na górze tańczą.
Ja pierdolę.
Nie!
Chowaj się!
Ukryłem, ukryty.
Dobra, teraz najważniejsze pytanie. Jak ty się kurwa dostaniesz na górę? Dobra, chodź, już uciekamy.
No nie, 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 ja, ja wiem, jak ja wiem, ja, ja ten, ja ten napad, kurwa, tyle razy zrobiłem, że ja wiem. Ja kurwa, ja, ja wiem, jak na sto procent go zrobić na cichutko, kurwa, z maską.
There's a guard.
Na overkillu.
Camera.
Może coś pominęliśmy w skarbcu.
Guard.
Tak, pieniądze jedne.
A, to kurwa, ja myślałem, że wszystko. Dobra, daj, ja to wezmę.
Nie, to blisko jest, to wezmę ja.
Nie, no ja wezmę.
Ja wezmę.
Nie, ty idź tam na górę, dawaj to.
Ale ja, ja mnie nie znajdą, powiedziałem.
Po czym kurwa detected. To ja bym cię kurwa zabił chyba.
Ta, ta, ta.
Look out, a civ. There's someone there.
No i tu.
Civilian.
No i tutaj tylko sobie przejdę bokiem, kurwa, i już jestem. No i łatwo. Łatwy napad, jak nie wiem.
Dobra, już biegnij.
Cywili nie ma.
Okay, it's on.
Piu, czujnik ruchu.
No kurde, chciałem strzelić, strzelić. Dostałem mistrza ostrzy, mimo że żadnego ostrza nie użyłem.
Ach, nie dostałem nic.
O, wszystkie.
No i widzisz?